Wielkanocne ucztowanie legionowskich spółdzielców jak zwykle rozpoczęli mieszkańcy osiedli Jagiellońska i Batory, czyniąc to w składzie tyleż licznym, co tradycyjnie już zdominowanym przez panie.
Ale mnie ta proporcja się bardzo podoba, powiem szczerze.
Tego, co mogło się podobać, było w sali konferencyjnej S M L W znacznie więcej, między innymi na świątecznych stołach, przy których zasiadło prawie stu czterdziestu gości.
Tradycja jest tradycją, więc i był biały barszcz, kurczak, sałatki, sałatka jarzynowa, biały barszcz faszerowany ciastem francuskim. Dużo różnych rzeczy związanych ze świętami wielkanocnymi.
No tradycyjnie oczywiście mazurki były wielkanocne, baby piaskowe. Prezentem była malutka babeczka piaskowa, taka do święconki, miniaturka.
Do święconki.
Zanim jednak w sobotę zaczęto ucztowanie, zebrani obejrzeli Misterium Wielkopostne w wykonaniu grupy teatralnej ze Szkoły Podstawowej numer trzy i oczywiście wysłuchali życzeń, których obfitość dorównywała tej widzianej na suto zastawionych stołach.
Chciałem złożyć Państwu najlepsze życzenia z okazji tych najważniejszych świąt chrześcijańskich, żeby były pełne nadziei, pełne radości, pełne spokoju, także dostatku. No i na koniec życzę Wam nie tylko trzynastej tej emerytury, ale żeby co tydzień była emerytura. Także, o, teraz.
Czy to ostatnie życzenie się spełni, można mieć wątpliwości, ale i bez dodatkowych emerytur legionowscy spółdzielcy są na swój sposób bogaci, nawet jeśli ten ich wspólny kapitał trudno jest przeliczyć na pieniądze.
Pamiętam te nasze początki, to miałem więcej włosów na głowie i moje dzieci sięgały mi do ramienia, a dzisiaj moje wnuki są wyższe. <laughs> Tak ten czas leci. Jedno, jedno mnie cieszy, że Państwo chcecie się spotykać razem, że Państwo chcecie sobie pomagać, że Państwo chcecie ze sobą rozmawiać.
Spośród prawie dwudziestu tysięcy mieszkańców zasobów S M L W ponad osiem tysięcy skończyło sześćdziesiąt lat. Zdaniem Szymona Rosiaka większość z nich wciąż ma i pielęgnuje w sobie coś, czego u młodych mieszkańców szukać teraz trzeba ze świecą.
Jest więcej w nas serca, chęci współpracy, e, nachylenia się nad problemami innego człowieka, a w tych mieszkaniach e, często się zdarza, że sąsiedzi mieszkający obok siebie nigdy się nie widzieli i nie wiedzą, kto mieszka obok.
Za to organizatorzy spółdzielczych spotkań bez wątpienia wiedzą, co do kogo należy. Po raz kolejny było to w siedzibie S M L W widać, słychać i czuć.
Każdy ma podział swoich obowiązków, ale jak już się zbieramy, to już wszyscy naraz robimy, ale zawsze dobrze wychodzimy, prawda?
Oczywiście dzielimy się w ten sposób, że panie tradycyjnie przygotowują część kulinarną, panowie od, od spraw są cięższych, czyli ustawianie stołów, krzeseł.
Przygotowanie takich bardziej fizycznych części, rzeczy, żeby to można było odciążyć nasze panie.
Sądząc po uśmiechach członkiń osiedlowych rad, zadanie znów udało się zrealizować, włącznie z tym najważniejszym, by uśmiechnięci wracali też do domów ich goście. Dwie godziny później po swoich sąsiadach z zamiedzy do stołów zasiedli seniorzy z osiedla Sobieskiego. Wbrew wcześniejszym obawom mogli to jeszcze zrobić w klubie Scena dwieście dziesięć, dawniej spółdzielczym, a od niedawna zarządzanym przez miasto.
Jest przewidziany remont sceny dwieście dziesięć, ale dzięki Bogu udało się jeszcze tutaj skorzystać, wykorzystać ten lokal, także myślę, że remonty zaczną się niebawem. Także do gwiazdki zdążą i na spotkaniu bożonarodzeniowym mamy nadzieję się spotkać ponownie.
Ostrząc sobie zęby na kulinarne przysmaki, nikt z obecnych nie miał co do tego żadnych wątpliwości. Zaproszeni przez Radę Osiedla goście i tym razem stawili się w komplecie.
Jest to już dwudzieste czwarte spotkanie wielkanocne z mieszkańcami naszego osiedla. Dołożyliśmy wszelkich starań, ażeby jak zawsze wypadło smacznie i bardzo ładnie. Myślę, że wszyscy uczestnicy spotkania wyjdą zadowoleni. Oczywiście staramy się wprowadzać nowe potrawy. Dzisiaj są babeczki faszerowane tuńczykiem i łososiem, są inne rodzaje wędlin, także są, jest trochę nowości. Wszystko się odbywa w atmosferze takiej pełnej radości, atmosferze rodzinnej. No i po raz pierwszy sami robiliśmy dekorację tej sali.
Obok nowych smaków bywalcy świątecznych spotkań cenią też sobie to, co od ponad dwóch dekad się tam nie zmienia, na czele z oddaniem i zaangażowaniem ich gospodarzy, dostrzeganymi zresztą również z okien legionowskiego ratusza.
W pierwszych słowach to chciałem podziękować za to, że tutaj wspólnie jesteśmy, a najbardziej podziękować za to, że tutaj ludzi, którzy nie widać, jeszcze teraz krzątają się w kuchni, przygotowali dla nas to wszystko. No popatrzmy na te stoły, naprawdę są przepiękne, aż chce się żyć, są kolorowe, radosne, pełne nadziei, wiary i, i miłości.
Z perspektywy więzi, jakie często łączą znających się od lat sąsiadów, nie są to wcale wartości abstrakcyjne i w codziennym życiu potrafią mieć całkiem praktyczny wymiar.
Życzę, żebyście się ze sobą porozumiewali, pomagali sobie, żebyście współpracowali ze sobą, Bo młodzież ma troszeczkę inne preferencje, a na nas starszych spoczywa ten obowiązek, żeby tą integrację społeczną pogłębiać.
Wielkanocną ucztę na osiedlu Sobieskiego również poprzedził program artystyczny, tym razem nieco bardziej świecki, choć w wykonaniu uczniów z Legionowskiego Zespołu Szkół Salezjańskich. Słuchaczom smakował on w każdym razie doskonale.
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad bale. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień nie wart jest dnia, a to życie zachodu jest warte.
Nawiązując do słów piosenki, warta Zachodu jest i pozostanie troska o starszych i samotnych mieszkańców legionowskich blokowisk. Dlatego o przyszłość świątecznych spotkań mogą oni raczej być spokojni. Zwłaszcza że w ich przygotowaniu wciąż chętnie pomagają liczni instytucjonalni oraz prywatni darczyńcy, za co po raz kolejny organizatorzy z całego serca im dziękują.